To jest finał związany z naszą mrówczą pracą i z zaangażowaniem wielu naszych pracowników. Chcę powiedzieć, że wszystkich, ale są też tacy, którzy zasłużyli się bardziej albo więcej, albo w stopniu takim pełniejszym. Jakość w tym szpitalu to nie jest tylko proces akredytacji półtoraroczny. To jest proces, który rodził się i rozwijał od wielu lat. To tylko w ostatnim czasie podjęliśmy decyzję o tym, żeby tę jakość zweryfikować.
Gdzie się leczyć? Każdy sobie zadaje takie pytania. Ten, kto z systemem ochrony zdrowia ma ścisły związek, łatwiej odpowiedź znajdzie, ale obywatel zawsze się zastanawia, gdzie. Otóż tam, gdzie zapewnione jest bezpieczeństwo pacjenta. Tam, gdzie jakość opieki jest wartością nadrzędną. Tam, gdzie personel medyczny jest zadowolony, zadowolony ze swojego działania, ze swoich efektów, z osiągnięć klinicznych i reakcji pacjenta, że pacjent jest upodmiotowiony, jest podmiotem, leży pośrodku zainteresowania i jest osobą najbardziej istotną dla lekarza, dla pielęgniarki. Spokojnie może oddać swoje zdrowie bądź życie ich opiece.
Konsekwencja dyrekcji szpitala, za którą chciałbym bardzo serdecznie podziękować, ale szczególnie chciałbym podziękować pracownikom tego szpitala, którzy bezpośrednio pracowali nad tym, żeby wypełniać te, co pan tutaj pokazywał, te różnego rodzaju druki, żeby to było, e, było czytelne i żeby otrzymać tą akredytację. To mozolna praca, ale to się opłaca, dlatego że szpital w Ciechanowie wszedł do grupy szpitali, którzy posiadają akredytację, do grupy szpitali w całej Unii Europejskiej, dlatego że tu są po prostu utrzymane odpowiednie i właściwe standardy leczenia. Dlatego też składam jeszcze raz bardzo serdeczne gratulacje pani dyrektor i naprawdę, naprawdę ze wzruszeniem, ale z wielką satysfakcją wręczam pani ten certyfikat akredytacyjny.
Dziękuję, ja się bardzo
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Duże brawa.
Bardzo.
Lewandowski, pani Jadwiga Jagoda Zuchora, pani Grażyna Czarnewicz, pan Krzysztof Lewandowski, pan Jacek Krzyśpiak, pani Ma... Przed kilkoma minutami pan dyrektor w imieniu pana ministra razem z panem ministrem Soplińskim wręczyli na pani ręce certyfikat akredytacyjny. Jest to wyróżnienie dla wszystkich pracowników naszego szpitala, i tych pionu medycznego, i tych pionu administracyjno-technicznego, i całego zaplecza logistycznego. Pani wręczyła podziękowania i wyróżnienia kilkudziesięcioosobowej grupie osób, bez których nie udałoby nam się dopiąć wszystkiego. Chciałabym powiedzieć na ostatni guzik, ale tych guzików jest sto. Niestety do końca dopiąć się nie udało. Pani dyrektor, mi przypadła bardzo wdzięczna rola podziękować jeszcze jednej osobie, podziękować y, Pani za wszystko, co Pani zrobiła. Dziękujemy Pani bardzo za determinację, z jaką dążyła Pani do spełniania standardów. Dziękujemy Pani za ambicje, które Pani w nas wzbudzała, pokazując, że może być lepiej wtedy, gdy wydawało nam się, że jest już wszystko bardzo dobrze. W tej trudnej drodze zawsze Pani powtarzała, że największym kapitałem są pracownicy i to właśnie oni dzisiaj chcieli Pani podziękować i Panią wyróżnić. Chciałam przekazać kwiaty i tabliczkę, która jest wyróżnieniem.
Dziękuję bardzo.
I jeszcze, ale jak dla nas długa droga i pewnie trudna. Musimy mieć lidera. Mamy już nawet koszulkę dla lidera. To jest obowiązkowy strój od poniedziałku.
Drodzy Państwo, to jest koszulka z napisem Super Szef. No dzięki bardzo za ten pomysł. Nie wiem jak z rozmiarem, ale, ale jeśli tylko się zmieści, to na pewno, na pewno będzie to mój strój do pracy również.
To szpital wojewódzki, marszałkowski, ale zawsze nasz ciechanowski. Ja serdecznie Państwu wszystkim gratuluję. Jestem też pod wrażeniem, tak jak większość gości za, zaproszonych, jak bogata historia jest tego szpitala i ilu wspaniałych ludzi przewinęło się przez mury tego szpitala. Mówię o pracownikach, chociaż sam jeszcze też pamiętam te wcześniejsze siedziby szpitala. Moje dzieci, jedno dziecko rodziło się właśnie tam przy ulicy Sienkiewicza, więc też znam te warunki. Sam tam parę razy leżałem połamany, bo już mam takie skłonności pewnych lat. Mówią, że sport to zdrowie, ale to tak właśnie wychodzi. Ja serdecznie wszystkim Państwu gratuluję. Wiem, że uzyskanie tych wszystkich certyfikatów, akredytacji wymaga od Państwa pracowników no, całą masę pracy. Żeby to wszystko, co osiągacie i macie potwierdzone tymi oficjalnymi, urzędowymi dokumentami, mogło również jakby dawać Państwu satysfakcję poprzez uznanie, podziękowanie, docenienie Waszej pracy przez pacjentów, bo to chyba jest w tym zawodzie najważniejsze. Życzę wszystkim wielu lat dobrej, satysfakcjonującej pracy, zadowolonych pacjentów, Państwu takiego spełnienia z dobrze zrealizowanej pracy i tego, że tego Państwu życzę, żeby się Wam jak najwięcej udawało dać tego dobra i ciepła i zdrowia przede wszystkim Waszym pacjentom.
First I was afraid, I was petrified. Keep thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. I grew strong, I learned how to carry on, and so you're back from outer space. I just walk in, you found me here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid love. I should have made you leave your key. If I had known for just one second, you'd be back to bother me. Go now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore.